Ech, dobra, to się nie dogadujemy, mam rozumieć.
A K czterdzieści siedem W L E P. pięć złotych. A po live zobaczysz Piwi na D C?
Mm. Dobra. Co on kurwa próbuje? Nie wiem, będę się kurwa bił na jakąś skurwiałą tarczę, nie? Ja pierdolę, no przecież pojebie mnie. Kurwa, ej! Dobra, ja się wolę z nim dogadać, wolę ci dać pół miliona i kurwa jebana i tak nic ze mnie nie będziesz miał tym ludzkiem. Ja pierdolę. Nie no, daj kordy. pięć tysięcy na jedenaście tysięcy trzysta, masz S. No ja pierdolę, dobra, wyjebałem się już. No wyjebaliśmy się. No ja pierdolę, nie wiem, początek streama i ktoś... Ej, to już powinno być zero zakazane, to jest wkurwiające w chuj, nie? Jakiś zjeb ci bierze całe kusetów i tepa do takiego czegoś. Ej, kurwa, czyżby karma? Ej, chyba karma. Ja pierdolę, karma! Karma to suka, karma to suka, nie? Karma to suka. Jebać cię, Lucek. Karma to suka, zapamiętaj. <laughs> Ja pierdolę. Dobra, i teraz jak ja kurwa mam z tego wyjść? Chuj w sumie, nie wychodzimy już. Lucek, zapraszamy tutaj jeszcze raz, chodź! Lucek, zapraszamy. Ja pierdolę, nie? Kocham was, widzowie, kocham was, nie? Kocham was normalnie. Dobra, spierdalamy, co zdropował, ciekawe. Lucek, co nam tutaj oddałeś, nie? Cowboy i perła wróg? Chyba to tak nie działa, nie?
Error. pięć złotych.
Dobra. dwieście, dwieście pięćdziesiąt...
Graj na czas, zaraz Lucek ma burzę.
dwieście pięćdziesiąt... <laughs> Graj na czas, zaraz Lucek ma burzę. dwieście, dwieście pięćdziesiąt łapek, otwieram sakiewkę, nie? Co się stało, że go ujebałeś? Kurwa, ja nie wiem, no kisiel, no ty, karma to suka, nie? Karma to suka, jak to się mówi. Burza była ewidentnie u kolegi. Ja pierdolę. dwieście pięćdziesiąt łapek, otwieram sakiewę.